Robercik, dawaj! Uciekaj!
Gdzie? Tak bym nie zdążył.
Do dupy, kurwa.
Czasu już nie było. To przez ciebie, Iso.
No to...
Ty tam za wolno wchodziłeś. Ja ci mówiłem, że szybciej.
Jak moja wina? Twoja.
Moja wina. Idź do okno i tam patrz cały czas.
Twoja.
Bercik, ogarnij się.
Okej.
Na longu są. Postaw walla i defuse, defuse, defuse.
Robercik, broń!
Ale czego on to defuje?
Robercik, broń! Dobrze! Co?
Czego nie defowałeś? Już czas miałeś! Ja cię osłaniałem! Iso, zgłoś go! On bana musi dostać. A to musi cała go drużyna zgłosić.
Zgłosiłem.
To dobrze.
Czemu mnie zreportowałeś, konfidencie?
Bo nie zdefowałeś bomby.
Ja też go zreportowałem.
Czemu, konfidencie, mnie kurwa zgłosiłeś?
To się chuja nauczysz.
Robercik, co ty odpierdalasz? Ty we mnie tu rzuciłeś.
Wszyscy macie... Lecicie do bana, chuj to...
Cicho, bo klaczuję.
Ale klaczujesz. Bercik, nogę złamałeś.
Morda.
Ja słyszałem, że Omen to konfident.
Jezu, i ten Iso. Czego on zamyka tabelę? To jest duelista. Iso.
O, zamknij mordę, nie gadaj do mnie.
Ale zamykasz tabelę.
Gadaj do mnie.
Masz 4 kile na dueliście.
No i co z tego?
Skup się. Ja idę B patrzeć.
Daj tego TikToka.
Dobra, się skupię.